Chociaż klasyczna psychoanaliza krytykowana jest dziś z wielu pozycji i w wielu punktach, to jednak nie można zaprzeczyć, że Freud zainspirował całą rzeszę kreatywnych kontynuatorów. W tym odcinku przedstawię dwóch, Alfreda Adlera i Wilhelma Reicha, ze szczególnym uwzględnieniem ich poglądów na temat religii. Alfred Adler, austriacki internista, psychiatra, psycholog i pedagog, wieloletni dyrektor Wiedeńskiej Kliniki Psychiatrycznej, początkowo był zwolennikiem i współpracownikiem Freuda. Ostatecznie odrzucił jednak seksualny paradygmat twórcy psychoanalizy, twierdząc, iż w powstawaniu nerwic, podobnie jak w zdrowym rozwoju człowieka, znacznie większą rolę odgrywają czynniki społeczne. Człowiek jako istota społeczna jest zawsze częścią większej całości. Społeczeństwo jest naturalnym środowiskiem życia jednostki, jak organizm jest naturalnym środowiskiem życia komórki. I podobnie jak komórka nie przeżyje bez organizmu, tak człowiek oderwany od społeczeństwa być może przetrwa w sensie biologicznym, jeśli zaopiekują się nim dzikie zwierzęta, ale pozbawiony dostępu do kulturowego dziedzictwa ludzkości nie zdoła rozwinąć tak fundamentalnych ludzkich umiejętności, jak chodzenie w pozycji pionowej, mówienie czy używanie narzędzi. Ludzki organizm jest predestynowany do tych czynności, ale bez interakcji społecznych pozostaną one uśpionymi możliwościami. Dlatego tylko prawidłowe dopasowanie się do środowiska społecznego może zapewnić jednostce, zdaniem Adlera, zdrowe, bezpieczne, twórcze i w pełni ludzkie życie.
Answer is blowing in the wind.
The answer, my friend.
Problem polega na tym, że małe dziecko, obserwując dorosłych, zaczyna się z nimi porównywać, co buduje w nim zespół myśli i uczuć, które Adler nazwał kompleksem niższości. Równocześnie w dziecku rodzi się dążenie do przezwyciężenia owej ułomności, czyli wola mocy. Człowiek bowiem nie tylko chce przynależeć do ludzkiej społeczności, ale też chce być w niej kimś użytecznym, ważnym, znaczącym, wzbudzającym szacunek i sympatię. Nie tylko czuje się przez ludzi przyciągany, ale też chce ich do siebie przyciągać. Wola mocy uruchamia więc w dziecku jeden z dwóch podświadomych mechanizmów: kompensacji lub nadkompensacji. Pierwsza oznacza równoważenie swoich braków przez rozwijanie posiadanych atutów. Na przykład dziecko słabe fizycznie może rozwijać zdolności artystyczne wzbudzające zainteresowanie otoczenia. Nadkompensacja zaś oznacza dążenie do przezwyciężenia słabości poprzez pracę nad jej doskonaleniem. Podobnie jak sepleniący w dzieciństwie Demostenes na drodze wytrwałych ćwiczeń został największym greckim mówcą. Jednak wola mocy zostaje niekiedy złamana lub wypaczona przez niewłaściwe wychowanie, co prowadzi do powstania i utrwalenia neurotycznego stylu życia. Adler wymienia cztery takie patologiczne deformacje: przyciąganie uwagi, dążenie do władzy, branie odwetu i podkreślanie swoich braków lub niepowodzeń. Na strategii absorbowania uwagi budują swój styl życia ludzie wychowywani przez rodziców wyręczających ich w wykonywaniu zadań, które wcale nie przerastały ich możliwości. A zatem chodzi tu o wychowanie nadopiekuńcze. Adler nazywa tę strategię rozpieszczonym stylem życia. Osoby wiodące ten tryb życia uważają, że inni powinni się stale o nie troszczyć i zwracać na nie uwagę, nawet gdy są już dorosłymi ludźmi, nie wnoszącymi nic wartościowego w życie społeczne. Są przy tym tak bardzo zazdrosne o uwagę, że zjadliwie deprecjonują, szkalują i oczerniają osoby popularne i cenione przez innych.
Dążenie do władzy jest strategią ludzi wychowujących się u boku rodziców dominujących i nadużywających swoich rodzicielskich prerogatyw. W późniejszym życiu marzą tylko o tym, by zdobyć władzę i nigdy więcej nie czuć tak paraliżującej bezsilności. Mogą być buntownikami, których celem jest zdobycie władzy, która na zawsze zabezpieczy ich przed dominacją innych ludzi. Mogą też wyrażać swój bunt w sposób bierny, poprzez upartą odmowę najmniejszego nawet kompromisu. Branie odwetu to strategia wyrosła z doświadczeń przemocy, bicia i maltretowania. Dążenie do mocy przejawia się tu w agresywnym dążeniu do zemsty na ludziach, którzy w dzieciństwie krzywdzili taką osobę lub nie przyszli jej z pomocą. Może też wyrażać się poprzez okrutną obojętność wobec innych, zarówno krewnych, jak i obcych, albo poprzez całkowitą izolację społeczną. Życie pustelnicze, w którym relacje międzyludzkie zastąpione zostają przez opiekę nad domowymi zwierzętami. Izolacja społeczna bywa też motywowana poczuciem własnej nieprzydatności i bezwartościowości. Osoby takie w dzieciństwie były zaniedbywane emocjonalnie, a niekiedy też materialnie. Nie wierzą, że mogą odnieść w życiu sukces. Izolacja jest w przypadku takiej osoby sposobem zachowania kruchego poczucia wyższości, okazywania ludziom, że nie zniży się do tego, by potrzebować innych. Ta postawa podszyta jest rozpaczliwym przeświadczeniem, że z powodu swoich słabości, niedostatków nie mogą być nikomu pomocne ani potrzebne. Mimo tej ogólnej klasyfikacji Adler podkreślał indywidualny charakter stylu życia, zawierający zawsze jakieś niepowtarzalne elementy i aspekty, zwłaszcza w przypadku neurotycznych trybów myślenia i działania. Czynnik ten był dla niego tak ważny, że całą swoją teorię nazwał psychologią indywidualną. Z drugiej strony uznawał istnienie jednej wspólnej przyczyny formowania się rozmaitych patologicznych stylów życia, którą ma być generalizacja, powodująca postrzeganie całego społeczeństwa przez pryzmat własnego, zaburzonego systemu rodzinnego. Przywracanie realistycznego spojrzenia na ludzi i siebie samego było więc istotnym czynnikiem terapeutycznym stosowanym przez Adlera już wobec dzieci, stąd propagowane przez niego poradnie wychowawcze.
Charakterystyczny jest także ideał człowieka, ku któremu zmierza terapia adlerowska, a mianowicie osoba otwarta na relacje społeczne i angażująca się w działania użyteczne nie tylko dla niej samej czy jej rodziny, a nawet nie tylko dla jej narodu, ale dla całej ludzkości. W tym bowiem upatrywał Adler prawdziwego źródła poczucia sensu życia i spełnienia swego ludzkiego powołania, w pielęgnowaniu i doskonaleniu wspólnego dziedzictwa, jakim jest ludzka cywilizacja. Perspektywa ta pozwala twórczo wyzyskiwać nawet najbardziej dramatyczne doświadczenia z dzieciństwa, gdyż poprzez znajomość z autopsji pewnych sytuacji, relacji czy konfliktów, człowiek może stać się ekspertem w dziedzinie ich diagnozowania i uzdrawiania u innych. Na temat religii Adler wypowiadał się przychylnie. Uważał, że spełnia ona potrójną psychologicznie pozytywną rolę. Po pierwsze, żąda od człowieka dążenia do doskonałości, które jest istotnym celem życia. Po drugie, dostarcza silnych podniet do działania i w ten sposób skutecznie wpływa na wolę człowieka w dążeniu do dobra. I po trzecie, ściśle wiąże jednostkę ze społecznością, ponieważ nakazuje pracować w łączności z bliźnimi i każe się dla nich poświęcać. Adler pisał: w istocie Boga widzi ludzkość drogę wzwyż. W jego wezwaniu słyszy wrodzony głos życia, który wskazuje jej kierunek doskonałości, która pozwala przezwyciężyć poczucie niższości i przemijalności ludzkiego bytowania.
You call him a man.
Wilhelm Reich urodził się w rodzinie żydowskiej na ziemiach polskich pod zaborem austriackim. W dzieciństwie przeżył samobójstwo matki, po tym jak opowiedział ojcu szczegóły jej romansu z domowym nauczycielem. Przez resztę życia Wilhelm miał poczucie winy z tego powodu i jednocześnie żal do matki. Jako student zaczął bywać na zebraniach Towarzystwa Psychoanalitycznego, gdzie poznał Freuda i uległ fascynacji jego ideami, zwłaszcza tymi, które budziły tak silny opór Adlera, a związanymi z seksualnym podłożem nerwic oraz z energią popędową, nazwaną przez ojca założyciela terminem libido.
Freud rozumiał libido w sposób schopenhauerowski, jako ślepe dążenie organizmu do przyjemności. Libido to dosłownie żądza. Miał być to rodzaj potencjału powstającego w organizmie w efekcie nadwyżek energetycznych pochodzących z przemiany materii. Reich tymczasem pojmował libido jako konkretną energię, która kumuluje się w organizmie, a następnie zostaje rozładowana w chwili orgazmu. Najbardziej interesowała go właśnie psychologiczna funkcja orgazmu, stanu subiektywnej rozkoszy, której towarzyszy czasowa utrata kontroli nad spazmatycznymi ruchami ciała. Interesowało go także, dlaczego dla niektórych ludzi orgazm nie jest tak dojmującym i obezwładniającym doznaniem, albo wręcz nie są one w ogóle zdolne do przeżycia orgazmu. Wymagało to rozpoznania dynamiki i uwarunkowań, jakim podlega libido. Na tym tle doszło po pewnym czasie do rozstania z Freudem, który dogmatycznie trzymał się swojej teorii o dwóch antagonistycznych formach libido, które określał mianem erosa, czyli popędu życia, i thanatosa, popędu śmierci. Efektem działania tych sił miały być wewnętrzne konflikty prowadzące do rozmaitych emocjonalnych zaburzeń. Miały to być konflikty między popędowym dążeniem do przyjemności, a równie popędowym dążeniem do destrukcji. Reich na podstawie swoich badań doszedł do przekonania, że nie istnieje nic takiego jak thanatos. Libido ma wymiar wyłącznie erotyczny. Natomiast nerwicogenne konflikty powstają w efekcie rygorystycznych nakazów tłumienia swoich emocji i popędów, jakie społeczeństwo narzuca jednostce, zarówno w sferze oddziaływań rodzinnych, jak i polityczno-ekonomicznych. Tłumienie seksualności jest konsekwencją opresyjnego systemu społeczno-prawnego, w którym jednostka ma się poddawać porządkowi elitarnej dominacji jednych grup społecznych nad innymi. W katolickiej Austrii poglądy te budziły głębokie zaniepokojenie elit rządzących i moralnych autorytetów. Podobnie w Niemczech, zwłaszcza że w roku dojścia Hitlera do władzy Reich wydał własnym nakładem książkę pod tytułem Faszystowska psychologia mas. Książka ta oczywiście szybko trafiła na indeks ksiąg zakazanych III Rzeszy. Jej autor, poróżniony z Freudem, a ponadto traktowany jako persona non grata w Austrii i Niemczech, wyemigrował do Norwegii, gdzie dokonał przełomowego odkrycia wzrostu potencjału elektrycznego w narządach płciowych w stanie podniecenia seksualnego.
Reich był przekonany, że odkrył w ten sposób energię witalną, której istnienie postulowane było od dawna przez takich uzdrowicieli jak Paracelsus czy Mesmer. Nazwał ją orgonem i uważał, że jest to wszechobecna siła, którą można gromadzić i wykorzystywać w celach leczniczych, a która w tradycji judeo-chrześcijańskiej nazywana była Bogiem. W książce Mordercy Chrystusa Reich porównuje Chrystusa do prawdziwego życia, będącego boskim pierwiastkiem w każdym z nas, który zabijamy, zarażając się emocjonalną plagą lęku i podporządkowania hierarchii władzy. To prawdziwe życie, które stworzyło ludzkość, przyszło wcielone w Syna Bożego, by wyzwolić ludzi z więzów fałszywej wiary i społecznej nierówności. Lecz Syn Boży został zabity, tak jak każdy z nas zabija w sobie prawdziwe życie, aby podporządkować się społecznej opresji. Wszyscy jesteśmy więc mordercami Chrystusa w nas i w innych, co czyni nas niezdolnymi do prawdziwego przeżywania orgazmu i do pełnego cieszenia się swoim istnieniem. A religia chrześcijańska jest tylko zmistyfikowaną formą nauczania Chrystusa, wykorzystywaną jako kolejne narzędzie do szerzenia emocjonalnej plagi duchowego zniewolenia, upodlenia i niszczenia prawdziwego życia. Nie trudno domyślić się, jakie kontrowersje wywołały te poglądy. Także w Stanach Zjednoczonych, gdzie Reich przeniósł się w roku 1939. Zwłaszcza że w Ameryce zaczął pracować nad akumulatorem orgonu w formie skrzyni mieszczącej człowieka. Osoby chore spędzające w jej wnętrzu określony czas czuły rzeczywiście poprawę zdrowia. Jednak protesty amerykańskich organizacji zdrowotnych doprowadziły do sądowego zakazu produkowania, sprzedawania, a nawet propagowania wspomnianego urządzenia. Reich jednak nie zamknął swego laboratorium i nie zastosował się do postanowień sądu. Wkrótce trafił na 2 lata do więzienia, gdzie zmarł, prawdopodobnie na atak serca, choć istnieje też wersja o możliwym otruciu. Było to w listopadzie 1957 roku. Prześladowanie Reicha i jego badań w Ameryce miało związek z jego wcześniejszą, krótkotrwałą przynależnością do Komunistycznej Partii Niemiec, co w epoce makkartyzmu było poważnym biograficznym obciążeniem. Owa przynależność związana była z jego programem profilaktyki zaburzeń nerwicowych poprzez usuwanie ich przyczyn w obu sferach, zahamowań seksualnych oraz warunków społeczno-ekonomicznych.
Rewolucja komunistyczna miała być kluczem do trwałej zmiany ustrojowej w kapitalistycznych mocarstwach europejskich. Natomiast opresję obyczajową dotyczącą sfery seksualnej zwalczał poprzez propagowanie prawa młodzieży do swobodnego zaspokajania potrzeb seksualnych. Sam bywał częstym gościem domów publicznych. A także poprzez nawoływanie do legalizacji antykoncepcji, aborcji i rozwodów. W roku 1936 wydał książkę, której tytuł stał się hasłem przewodnim wielkich przemian obyczajowych lat 60. i 70. w kulturze Zachodu. Tytuł ten brzmiał Rewolucja seksualna. Mimo wszystkich kontrowersji i skandali związanych z jego poglądami i przedsięwzięciami, Reich wywarł silny wpływ na wielu intelektualistów i na całą zachodnią kulturę. Był terapeutą i mentorem słynnego Fritza Perlsa, twórcy coraz popularniejszej dziś psychoterapii Gestalt. Zainspirował też Aleksandra Neela do stworzenia nowatorskiej szkoły w Summerhill, opartej na zasadzie zniesienia przymusu szkolnego i realnej samorządności całej wspólnoty szkolnej. Neill powoływał się zwłaszcza na reichowską koncepcję samoregulacji jako naturalnego mechanizmu harmonijnego rozwoju dziecka. Dorobek Reicha oddziaływał też na Artura Janowa, twórcę terapii regresywnej i autora książki Primal Scream. Jednak najważniejszym dokonaniem Reicha było wypracowanie podstaw psychoterapeutycznej pracy z ciałem, którą rozwijał i kontynuował jego uczeń Aleksander Lowen, autor słynnej Duchowości ciała, będący twórcą tzw. Bioenergetyki. Fundamentalne odkrycie w reichowskiej pracy z ciałem dotyczyło istnienia tzw. Pancerza mięśniowego, czyli indywidualnego zespołu napięć i blokad stawowo-mięśniowych tworzących sylwetkę danej osoby i jej schematy ruchowe. Napięcia te to utrwalone w ciele blokady emocjonalne, będące pozostałością dziecięcych urazów. To właśnie ciało, według Reicha, jest podświadomością, w której gromadzą się wyparte uczucia. Pancerz mięśniowy jest z kolei fizjologicznym fundamentem pancerza charakterologicznego, czyli neurotycznej strategii życia, która pozwoliła nam przetrwać traumy dzieciństwa, lecz jednocześnie skazała nas na utratę kontaktu z prawdziwymi uczuciami, a zatem także na utratę zdolności do pełnego przeżywania orgazmu, co spowodowane jest zahamowaniem w ciele spontanicznego ruchu energii.
Z powodu wyparcia emocjonalnego nie pamiętamy wydarzeń, które zapisane są w napięciach naszych mięśni i usztywnieniu stawów. Dlatego nasza samoświadomość jest jedynie zbiorem racjonalizacji, neurotycznych iluzji, które bronią nas przed dotykaniem realnych, bolesnych zranień. Najszybciej i najskuteczniej możemy się z nimi skontaktować poprzez ciało. Reich opracował metodę głębokiego masażu, tak zwaną wegetoterapię, nazywaną początkowo orgazmoterapią, która polegała na silnym uciskaniu kciukami napiętych mięśni żuchwy, karku, ramion, pleców, klatki piersiowej, ud pacjenta w celu dotarcia do jego wypartych wspomnień z dzieciństwa. Reich zachęcał do swobodnego wyrażania emocji, jakie wówczas się pojawiały. Rezultatem miały być oczyszczające fale przyjemności przebiegające przez ciało klienta, czyli tak zwany odruch orgazmu, przywracające normalne, swobodne krążenie energii w jego ciele i wyraźne odczuwanie emocji. Prezentacja tej metody na jednej z psychoanalitycznych konferencji stała się przyczyną ostatecznego wydalenia Reicha z kręgu freudystów, dla których jakikolwiek kontakt fizyczny z pacjentem był złamaniem zasadniczego tabu. Reich twierdził, że pancerz mięśniowo-charakterologiczny odpowiedzialny jest nie tylko za powstawanie zaburzeń nerwicowych, ale jest też przyczyną alergii, impotencji, a nawet nowotworów. Wówczas było to podejście nowatorskie. Dziś katalog chorób psychosomatycznych, rozszerzany systematycznie od połowy lat 50., obejmuje długą listę chorób układu krążenia, przewodu pokarmowego, układu oddechowego, stawów, skóry itd. Niektórzy badacze twierdzą, iż także w przypadku chorób nowotworowych stres ma duże znaczenie etiologiczne. Tak więc Reich, uchodzący za ekscentryka, a nawet szaleńca, być może był genialnym wizjonerem, wyprzedzającym o wiele dziesięcioleci swoją epokę.